Po co mi matura? Czy po studiach łatwiej znaleźć dobrą pracę? Czy mając wyższe wykształcenie można zarabiać więcej? Czy studia są potrzebne i faktycznie przygotowują nas do zawodu? Czy są trudne i jaka jest różnica między studiami dziennymi i zaocznymi? Te pytania, które zadaliście, w pewnym wieku męczą nas wszystkich. Są szczególnie istotne dla uczniów liceów i techników, którzy przygotowują się do matury i muszą zdecydować, co dalej. Studiować czy nie studiować? Oto jest pytanie. Dlatego postaram się dzisiaj odpowiedzieć na wszystkie te rzeczy, tak żeby rozwiać Wasze wątpliwości i ewentualnie skłonić do przemyślenia swojej decyzji ponownie. Powiem Wam też pokrótce, jak wyglądały studia psychologiczne, jak wyglądało pisanie pracy magisterskiej i jej obrona, a także co po takim kierunku możecie robić. Jeżeli więc ten temat Was interesuje, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i lecimy dalej. Wszystkie rozważania na temat studiów musimy zacząć od odpowiedzi na pytanie, po co jest nam właściwie matura. I tak najprościej mówiąc, matura jest nam potrzebna do tego, żebyśmy mogli kontynuować swoją edukację i pójść na studia. Jest to warunek, który musi być spełniony. I w zależności od tego, jaki kierunek i jaką uczelnię sobie wybierzemy, takie wyniki z konkretnych przedmiotów musimy uzyskać na egzaminie maturalnym. I to by było na tyle. Matura nie jest nam potrzebna do niczego innego. Nie zapewnia ona wykształcenia średniego. To mamy już po ukończeniu liceum lub technikum i po otrzymaniu świadectwa. Pojawia się więc pytanie, czy w takim razie, jeżeli nie zamierzam iść na studia, to mogę olać maturę i w ogóle do niej nie podchodzić. Możesz, ale szczerze mówiąc odradzam Ci takie rozwiązanie. Dlaczego? Ponieważ bardzo często na studia decydujemy się dopiero po kilku, a nawet kilkunastu latach od momentu ukończenia szkoły średniej. Czasami wynika to z tego, że dopiero wtedy wiemy, co chcemy robić w życiu i okazuje się, że studia są nam do tego niezbędne. Albo mamy możliwość otrzymania naprawdę dobrego awansu w pracy, który nawet jest w stanie na nas poczekać, ale musimy zdobyć wykształcenie wyższe. Bardzo często się zdarza, zresztą sama znam parę takich przypadków, gdzie to pracodawca wysyła swojego cennego pracownika na studia i jest gotów je finansować, bo jest mu to po prostu potrzebne, jednak brak matury skutecznie to uniemożliwia. I powiecie, że w takiej sytuacji zawsze można podejść do matury. To prawda, mam znajomego, który postanowił zdać ten egzamin już po trzydziestce. Problem w tym, że wtedy nie było to już takie proste. Będąc w szkole średniej, nawet jeżeli nie mamy świetnych wyników, to mimo wszystko jesteśmy z tą wiedzą na świeżo. Dużo łatwiej jest więc douczyć się pewnych rzeczy przed maturą i mimo wszystko spróbować zdać ten egzamin od razu, niż po tak długim czasie uczyć się wszystkiego od nowa. Niezależnie więc od tego, czy chcecie iść na studia, czy macie zupełnie inne plany, warto zdać ten egzamin od razu i zapewnić sobie tym samym więcej opcji w przyszłości, bo nigdy do końca nie wiecie, jak się ona ułoży. Pomijam już takie kwestie jak te, że zdanie matury zwyczajnie podnosi naszą samoocenę. I chociaż to w żadnym wypadku nie decyduje o wartości danego człowieka, bo to, że ktoś nie ma matury, nie oznacza, że jest idiotą, to prawda jest taka, że dla wielu osoby wykształcone są po prostu dużo bardziej atrakcyjne. No to skoro kwestię matury mamy już za sobą, to przejdźmy do głównego tematu tego materiału. Co z tymi studiami? Warto czy to strata czasu?
Zdania w tej kwestii są bardzo podzielone i jedyną słuszną odpowiedzią na to pytanie jest, że to zależy. Bardzo dużo osób planuje studia, bo tak chcą ich rodzice, bo czują presję ze strony rodziny. I schemat ten na szczęście powoli zaczyna zanikać, ale większość naszych rodziców to jeszcze pokolenie osób, dla których studia były czymś elitarnym. Po pierwsze dlatego, że trudniej było się na nie dostać i nie każdy mógł sobie na to pozwolić, a po drugie dlatego, że faktycznie w dużej mierze zapewniały one lepszą przyszłość. Dzisiaj rynek pracy wygląda jednak zupełnie inaczej i często bardziej niż nasze wykształcenie liczy się doświadczenie, jakie mamy. Oni są jednak dalej przekonani, że studia to gwarancja lepszej przyszłości i wyższych zarobków, przez co dla naszego dobra często nakłaniają nas, a nawet zmuszają do tego, żebyśmy kontynuowali naukę. W konsekwencji idziemy na jakiś kierunek, chociaż nawet nie jesteśmy przekonani, czy nas to interesuje lub bo taki nam wybrali rodzice i albo bardzo szybko rezygnujemy z takich studiów, albo kończymy je, a potem szukamy pracy w zupełnie innym zawodzie, nie wiedząc, co tak naprawdę chcemy robić w życiu. Rozpoczęcie studiów powinno być naszą decyzją. W innym wypadku prawdopodobnie będzie to strata czasu. No ale okej, a jeżeli chcę iść na studia i chcę kontynuować edukację, ale nie wiem, jaki kierunek wybrać, nie wiem do końca, co mnie interesuje. W takim wypadku warto odpowiedzieć sobie na kilka istotnych pytań. Przede wszystkim, czego oczekujemy, co te studia mają nam dać, na przykład możliwość pracy z dziećmi albo możliwość pomagania innym i tak dalej, i tak dalej. Ja bardzo szybko wykluczyłam rzeczy, których robić bym nie mogła, jak zostanie lekarzem czy weterynarzem, bo to chociażby stały kontakt z igłami, od których momentalnie robi mi się słabo. Wiedziałam też, że nie chcę pracować z dziećmi po pedagogice, czy zakuwać masy nieinteresujących mnie informacji na prawie. Zawsze jednak interesowała mnie ludzka psychika. Chciałam wiedzieć, dlaczego człowiek zachowuje się w taki, a nie inny sposób, jak działają te wszystkie mechanizmy i móc je wykorzystać w praktyce. Taką możliwość dają jednak tylko studia psychologiczne. Żadna książka, którą bym przeczytała, nie dałaby mi uprawnień do tego, abym mogła pracować w tym zawodzie. I to jest kolejna rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę. Czy zawód, który chciałbyś czy chciałabyś wykonywać w przyszłości, możesz wykonywać bez ukończenia studiów. Istnieją bowiem tak zwane zawody regulowane, czyli takie, które możemy wykonywać tylko spełniając wcześniej określone warunki. I bardzo często mm, tymi warunkami jest właśnie ukończenie studiów. Takimi zawodami jest chociażby prawnik, adwokat, nauczyciel, lekarz, psycholog, architekt czy różnego rodzaju specjaliści. To jednak nie wszystko, ponieważ bardzo często studia to dopiero pierwszy krok. Na przykład jeżeli chciałbyś zostać prawnikiem, to po pięciu latach studiów musisz zdać egzamin na aplikację, a następnie ją odbyć, a to kolejne kilka lat nauki i praktyki. Nie mówiąc już o zawodzie lekarza, gdzie same studia trwają sześć lat, następnie trzeba odbyć trzynastomiesięczny staż, który daje nam ograniczone prawo wykonywania zawodu, a następnie wybrać i zrobić jedną z kilkudziesięciu specjalizacji, co trwa od dwóch do sześciu lat. I w tym momencie mamy odpowiedź na to, czy studia się opłacają i czy można po nich znaleźć dobrze płatną pracę.
Tak, ale bardzo często wiąże się to z kontynuowaniem nauki po studiach. Samo skończenie studiów daje nam wykształcenie wyższe, a to na przykład może nam zagwarantować możliwość awansu w korporacji albo daje nam ograniczone możliwości pracy w zawodzie, krótko mówiąc na niższym szczeblu. Dlatego jeżeli chcecie być w przyszłości dobrze zarabiającymi prawnikami, lekarzami czy psychoterapeutami, to musicie być przygotowani na to, że studia to dopiero początek. Musicie też być świadomi tego, że zarówno studia, jak i dalsza edukacja nie jest tanie. Największy komfort mają osoby, które studiują dziennie w mieście, w którym mieszkają, ponieważ nie tylko nie ponoszą kosztów utrzymania się, ale też ich studia są darmowe, co oczywiście sprawia, że trudniej jest się na nie dostać, bo cieszą się dużo większym zainteresowaniem. Studiowanie zaoczne i kontynuowanie nauki po studiach to koszt od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych rocznie. Dla przykładu moje pięcioletnie studia kosztowały łącznie dwadzieścia tysięcy złotych. Jest to więc kolejna kwestia, którą musisz wziąć pod uwagę. Podsumowując więc wszystkie te informacje, studia się opłacają, ale wtedy, gdy idziesz na nie z własnej woli, wiesz, co chcesz po nich robić i że są one do tego niezbędne oraz jesteś świadom, ile czasu będziesz musiał poświęcić na naukę oraz jakie koszty będziesz musiał ponieść. W innym wypadku prawdopodobnie będą one stratą czasu, który mógłbyś poświęcić na ewentualne kursy czy zdobywanie cennego doświadczenia. Okej, wiecie już, na co należy zwrócić uwagę, podejmując decyzję, czy studiować, czy nie studiować. Chciałabym więc na koniec pokrótce opowiedzieć Wam o tym, jak wyglądały moje studia psychologiczne. Jeśli chodzi o ten kierunek, to macie do wyboru kilka opcji. Możecie studiować dziennie, czyli stacjonarnie, lub zaocznie, czyli niestacjonarnie. Ja wybrałam opcję drugą tak naprawdę z trzech powodów. Po pierwsze, co najważniejsze, moi rodzice mogli sobie na to pozwolić. Po drugie, chciałam w tym czasie podjąć się już jakiejś pracy i powoli zdobywać jakieś doświadczenie. I po trzecie, jak zresztą mówiłam w poprzednim filmie, do którego macie odnośnik tu albo tu, gdzieś tutaj, a nie lubiłam się uczyć, miałam zwyczajnie dość siedzenia w szkole od poniedziałku do piątku, więc nauka weekendowa była dla mnie bardziej komfortowa, a jednocześnie pozwoliła mi wejść w dorosłe życie. Następnie macie do wyboru albo trzyletnie studia licencjackie, po których możecie, ale nie musicie zrobić dwuletnie studia magisterskie, z tym, że na rynku pracy bardziej opłaca się mieć magistra niż sam licencjat, albo możecie wybrać od razu pięcioletnie studia magisterskie, czyli takie, na których ja byłam, dzięki czemu broniłam się tylko raz i od razu miałam tytuł magistra. No i co mogę Wam powiedzieć o samych studiach? Przede wszystkim, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. I być może wynikało to z tego, że ten kierunek mnie po prostu interesował, ale niewiele było takich zajęć, które byłyby mm, tragicznie trudne, które bardzo źle wspominam, czy śnią mi się do dzisiaj po nocach. Ja zawsze byłam z tych, którzy zostawiali wszystko na ostatnią chwilę, ale zawsze dawałam radę. I nie oznacza to, że było bardzo łatwo, wręcz przeciwnie, jednak nauka na studiach to coś zupełnie innego niż w szkole. Dlaczego? Ponieważ tu jesteście z własnej woli, a nie z obowiązku edukacji, jaki macie do osiemnastego roku życia. Na studiach nikt nie będzie prowadził Cię za rękę. Jesteś osobą dorosłą i tak też jesteś traktowany. Musisz sam dbać o swoje interesy, pilnować, żeby ocena, jaką dostałeś z egzaminu, na pewno została zapisana.
Więc studia uczą Cię odpowiedzialności, ale też radzenia sobie w różnych sytuacjach. Jeżeli nie przyjdziesz na jakieś zajęcia, to nikt nie zadzwoni do Twoich rodziców, tylko sam poniesiesz konsekwencje, nawet jeżeli będą oznaczały, że musisz powtórzyć cały rok. Jeżeli chodzi o samą naukę, to nie wiem, jak to wygląda na studiach dziennych, ale u nas praktycznie nie było ani tych zapowiedzianych, ani niezapowiedzianych testów. Nikt nas raczej nie odpytywał i rzadko kiedy musieliśmy coś zrobić na kolejne zajęcia. Były oczywiście sesje, czyli coś, co się chyba każdemu kojarzy ze, ze studiami, czyli te egzaminy odbywające się dwa razy w roku, na których musisz znać wiedzę z całego semestru. I chociaż może to brzmi fajnie, to trzeba pamiętać o tym, że na studiach zaocznych bardzo dużą część materiału należy przerobić samodzielnie we własnym zakresie, bo zwyczajnie nie ma tyle czasu, co na studiach dziennych. Więc jest to kolejna rzecz, którą musisz wziąć pod uwagę i zastanowić się, co Ci bardziej odpowiada. Same zajęcia były podzielone na wykłady i ćwiczenia, czyli część teoretyczną i praktyczną. I chyba jak wszędzie, część zajęć była bardziej ciekawa, a część trochę mniej. Jednak zdecydowanie dla tych, których psychologia faktycznie interesowała, większość ćwiczeń była bardzo przyjemna. Można było chociażby wczuć się w rolę pacjenta oraz terapeuty. Po trzech latach wybieracie sobie jedną konkretną specjalizację, na przykład psychologię kliniczną, psychologię zdrowia czy psychologię doradztwa zawodowego. I na koniec po pięciu latach macie ogólny egzamin, który jest jednym z warunków ukończenia studiów. W trakcie studiów musicie też odbyć obowiązkową praktykę pod okiem psychologa. W moim przypadku było to sześćdziesiąt godzin w dziennym zakładzie psychiatrycznym, gdzie miałam do czynienia z osobami cierpiącymi na schizofrenię, stany lękowe i różne inne poważne zaburzenia. I to był taki moment, w którym zdałam sobie sprawę z tego, że to wcale nie jest takie proste, że zupełnie inaczej jest się uczyć o zaburzeniach, a inaczej jest, gdy siedzisz oko w oko z pacjentem, który takie problemy ma. Jednak równocześnie uświadomiłam sobie, że dam radę i to jest chyba taki moment na absolutnie każdych studiach, gdzie zdajecie sobie sprawę z tego, że za chwilę sami będziecie to robić. No i sama praca magisterska to zło. Chyba każdy student Wam to powie. Na psychologii pisanie magisterki polega na przeprowadzeniu i opisaniu badań na dowolnie wybrany temat. Może to być na przykład reakcja ludzi na wypadek samochodowy. Problem w tym, że najpierw musicie znaleźć odpowiednią bibliografię, napisać całą długą część teoretyczną, znaleźć odpowiednie narzędzia badawcze, być może stworzyć swoje testy, znaleźć grupę badawczą, czyli osoby, które będziecie badać, no i przebadać te osoby, a często musi to być nawet kilkaset osób. Później zebrać wszystkie wyniki, pobawić się statystyką, czyli zmorą każdego studenta, no i na koniec te badania opisać. Takie prace magisterskie mają zwykle od kilkudziesięciu do nawet kilkuset stron. No i tak przez dwa lata chodzicie do swojego promotora, czyli osoby, która nadzoruje Waszą pracę, żeby Was co chwilę odsyłała z poprawkami. No i gdy w końcu Twoja praca jest gotowa i została zaakceptowana, to czeka Cię jeszcze obrona.
Czyli jednocześnie najbardziej stresujący i najprzyjemniejszy egzamin, jaki do tej pory przechodziłeś, a przynajmniej tak było w moim przypadku. Egzaminatorzy są bowiem świadomi tego, że włożyłeś już masę czasu i pracy w naukę, więc zdanie tej obrony to czysta formalność. Odpowiadasz na kilka pytań, które zazwyczaj znasz wcześniej, całość trwa może piętnaście minut i tyle, jesteś magistrem psychologii. I w tym miejscu pojawia się pytanie, co z tym magistrem psychologii można dalej zrobić, więc już na sam koniec kilka przykładów tego, czym możecie zająć się po studiach psychologicznych. Oczywiście pamiętając o tym, że niektóre z tych rzeczy wymagają dalszej edukacji, kursów czy praktyk. I tak możecie otworzyć swój gabinet, zostać terapeutą, seksuologiem czy psychiatrą, albo pracować w szkole, szpitalu, więzieniu, policji czy sądzie. Możecie też zostać coachem albo pracować w wielkiej firmie jako psycholog reklamy i marketingu. Możecie zająć się interwencją kryzysową albo doradztwem zawodowym. Opcji jest naprawdę wiele, bo dziś psycholog to nie tylko osoba, która przyjmuje pacjentów w gabinecie. Dziś psychologia jest wszędzie, w sporcie, w reklamie, w mediach i w transporcie. Wystarczy wybrać odpowiednią specjalizację. I w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że udało mi się odpowiedzieć na te najczęściej pojawiające się pytania i rozwiać Wasze wątpliwości, ale jeżeli jest coś, co jeszcze chcielibyście wiedzieć, to oczywiście piszcie w komentarzach, a jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, klikajcie w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych ciekawych materiałach. Odwiedzajcie też mnie na Instagramie oraz Twitchu, linki jak zwykle macie w opisie pod filmem, a ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!